Kromka.
Kokosfly. My gracze wiemy, jak netcode na nas działa. Mały tickrate sprawia, że twój strzał mnie nie powala. To są te serwery, to jest EA, hajsik nie styl. My gracze wiemy, jak netcode na nas działa. Mały tickrate sprawia, że twój strzał mnie nie powala. To są te serwery, to jest EA, hajsik nie styl. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Masa graczy na serwerze na raz.
Battlefield lepszy niż CODy i Simsy. Jednak problem jest jeden cały czas.
My na naszym netcodzie chowani. Brak hit detection powszechny jak chleb.
Noż kurwa, on dostał przecież po bani, lecz odwrócił się i zastrzelił mnie.
My gracze wiemy, jak netcode na nas działa. Mały tickrate sprawia, że twój strzał mnie nie powala. To są te serwery, to jest EA, hajsik nie styl. My gracze wiemy, jak netcode na nas działa. Mały tickrate sprawia, że twój strzał mnie nie powala. To są te serwery, to jest EA, hajsik nie styl. To zepsute jest najgorsze jest, bo EA się.
To zepsute jest najgorsze jest, bo jej wiesz.
To zepsute jest najgorsze jest, bo EA się.
To zepsute jest najgorsze jest, bo jej wiesz. BF ma to, czego nie ma nigdzie indziej. Śmieć za ścianą, za drzwiami, kocham to.
Strzelasz w gościa, o on patrzy się dziwnie. To nie ghosty, nie rage'uj, to zło.
Lataj dronem, bierz tarczę, nie marudź. To właśnie to, czym chciałeś dziś grać.
Wbij do kumpli, na serwer nie czaruj. I jej dba przecież o nas byle jak. My gracze wiemy, jak netcode na nas działa. Mały tickrate sprawia, że twój strzał mnie nie powala. To są te serwery, to jest EA, hajsik nie styl. My gracze wiemy, jak netcode na nas działa. Mały tickrate sprawia, że twój strzał mnie nie powala. To są te serwery, to jest EA, hajsik nie styl.